Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam do pierwszych wrażeń z FV215b. Jest to moja pierwsza bitwa w tym czołgu. Mam nadzieję, że Pluton, Dziki, Lochacz i Sylwia 91 mi pomogą. Nie mam zielonego pojęcia, do czego ten czołg się nadaje, oprócz tego, że do strzelania. Bo armatę to on ma dobrą, ale czy coś więcej ma dobrego, to wydaje mi się, że nie. Po tym jak mój serdeczny kolega na niego straszliwie narzeka, to boję się, bardzo się boję tego pojazdu. No ale była zniżka, trzeba było kupić. No i jedziemy. Przeładowanie 7,68 z załogą na 90%. Także no, tyłka nie urywa. No, dobra. Lemming Train. Ja nie zamierzam brać w nim udziału. Spierdzielam. Kręci się nie najgorzej, jak na taki wór złomu w sumie. Piękne stówie, żeby uciekała, może posłucha. Szkoda by było trochę tej stówy. Wiem, że górną płytą ten czołg trochę odbije. Nie mam żadnego pojęcia ile i dlaczego tak mało. Aż tam giną, nawet nie dojadę do kampy. Chorobka. No to skampię się jak wszyscy, którzy umierają tutaj. Z tu wam pojechał. Pingałem ci, człowieku. Ech. Nie lubię czołgów, które mają z tyłu wieżę. Nie umiem nim grać. Ten czołg ma bazowe 410 metrów zasięgu widzenia, więc dorzuciłem mu jeszcze optykę. Optykę, bo miałem. Skrzynkę z narzędziami. Coś się nie widać. Zapomniałem? Nie, niemożliwe. Skrzynkę z narzędziami i dosyłacz. Z załogą na 100% to powinno strzelać co 7 sekund. Plus minus tam jakieś setne, wiadomo. To jest to teoretycznie dobry wynik, tylko nie wiem. Nie wiem, czy da radę się to coś na pierwszej linii wykorzystać. Zobaczymy. Jest to... Ta bitwa to jest zwykły random, więc nie spodziewajcie się, że tak powiem, wiele. Zwłaszcza patrząc na to, że jest to moja pierwsza bitwa tym czołgiem. Tak bardzo pierwsza. No nasza stuwa jak w WTS to z grubej rury przebił tylko raz. M103. Coś mi się wydaje, że to może nie być dobra walka. H75. O! W przednią płytę się Da się. Da się. Yes! No coś skrapie też ten czołg powinien trochę złapać, ale... O! No 210 peny, no dobra. Żadna, że tak powiem, No żal, gdzie to weszło. Naprawdę to weszło. O w mordę. No nie zaprzyjaźnię się z tym. Czy jak on takie strzały będzie łykał, to jest... Ech, to będzie ciężka przeprawa. A jak Pantera druga nam spotuje. Afker. Uuu, no po 4 minutach pierwszy strzał, no wszedł jak masło. 6-2. Czuję się taki fajny. Może z tego krzoka coś spotnę. Kamuflażu to pewnie nie ma, jak to wiesz, jak to ciężki czołg. No ale zasięgu widzenia masz dużo, to może chociaż tym coś. Ta bitwa nie idzie po mojej myśli. Dobra. Jest wódek, jest zawcząca jak pantera. Co się może stać? Jeden na środek. Pogram co na wieżę. Deprecha. Jak na czołg, który ma wieżę z tyłu, deprecha jest dobra, tylko że wykorzystanie jej to już jest inna bajka. Powiedziałem nawet, że jest to tak trochę... No nie, niemożliwe, no nie. No. Full downie oczywiście, why not? Co robiłem w V304? No tak, Plutonie z ósemkami. Ktoś chciał se M-kę na dychach bić. Z 47 peny, czy tam ile. Hmm? Skupienie ma Awsom. Awsomiarskie skupianie ma ta armata. Celność zresztą też. No i zresztą ogólnie ta armata jest awsomiarska i strasznie OP. Najlepsza armata, jeśli chodzi o ciężkie czołgi na tym tierze. Tudzież jeżeli w ogóle chodzi o ciężkie czołgi. Dlatego nie weszło wcześniej w tą stówkę. A, dobrze wiedzieć. Czwóreczka. On leci tam, gdzie chce, no to chyba dobrze. Tego nie przebije na taką odległość, nawet nie ma co próbować. Ale 54-1. O. Chodź, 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 panie. No nie. Nie no, super, już 3 strzały oddałem nawet w tej bitwie, jest okej. Jest okej, chociaż nie no, więcej. Dupa jest tu. Dobry czołg.
Great shot. No dobra. Zobaczymy, co te side scrapy na tym czołgu dają. O! Duży... <laughs> Tak, podpalona stuwa mi przypomniała. Bardzo duża pula HP na tym czołgu. Powoduje to, że podpalenie pali się no, tak samo jak 100 jak Maus, więc ponad 100. <laughs> Także polecam zachowanie dużej ostrożności. Chociaż fakt, że ten czołg się pali w przód jest lekkim utrudnieniem. Ale no. Postarajcie się. O, dawaj je piątką, dawaj, lutuj, lutuj, dingam cię. Nie dingam. Zaraz zobaczymy, gdzie to weszło. Na dolną płytę. Idź pan tym. Dolna płyta to jak w Conquerorze, to będzie łykać wszystko po kolei. O, do tarana się też nie nadaje. Ale armatę mamy 100 razy lepszą niż... Znaczy, dużo lepszą niż piątka, więc gościu... No nie zrobisz to, gościu, przy nas kariery. Czy przy mnie? Dobre to jest! A tak Hiacenty Welharvester narzeka. No tak. Skontrowany i trzeci. Dobra, bitwa trwała 7,5 minuty. Tak, 7,5 minuty, po połowę czasu. To pozwolę sobie na jedno, no jeszcze jedno. Zobaczymy, czy to był przypadek, czy co to było. 4000 damage'a. 17 strzałami. Czołg ma tylko 30. 35 strzałów. Więc nie jest to naprawdę dużo, patrząc, że się strzela co trochę ponad 7 sekund. A w przyszłości pewnie około 7. No dobra. Pierwsza ocena jest pozytywna. Ale do mnie nie strzelali. Zobaczymy, może teraz będą do mnie strzelać. No. Przednia górna płyta jest naprawdę dobra, to jest trzeba przyznać, ale ilość sweet spotów na tym pojeździe jest po prostu przerażająca. Dlatego no nie ufam mu. Bardzo mu nie ufam. Zobaczymy, jak się sprawdzi na rzece Perłowej. Tudzież Perłowej Rzece. Zależy, jak kto woli. Jest znowu Arta. O, Arta do mnie nie strzelała. Ten czołg od Arty też pewnie, jak to wszystkie Brytole, łyka jak szalone. Do snajpy też się na pewno nadaje. No, bardzo szybko skupia i strzela. Widzieliście po ruchu, że celownik był bardzo malutki. Zaraz sobie przybliżę jeszcze na snajperce.
Let's get this show on the road.
Tylko się zrobi zielony. Na, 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 na. O.
Poruszać się trochę. No jest to naprawdę minimalny rozjazd celownika, więc stabilizacja jest mega zarąbista. Ten czołg co prawda niedługo będzie wymieniony w diabły na... Kurczę, wyleciało mi z głowy. Teraz sobie przypomnę. FV4202 będzie wymienione na Centuriona Action X, czy Action 10, a tutaj FV215B będzie wymienione na Chieftaina Mark II. W sumie możecie, jeżeli słuchacie mnie do tego, co mówię, możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie filmiki typu newsy. Wiem, że nie byłbym, że tak powiem, pierwszym, który robi film o newsy, ale jest sporo ciekawych rzeczy tak naprawdę, o których piszę tylko na fejsie, a o których pewnie chcieliby wiedzieć ludzie, którzy nie korzystają, znaczy nie lubią mnie na fejsie. Więc no, jeżeli tak, no to proszę o sygnał. Jeżeli nie, to w sumie whatever. <laughs> Bo bardziej się liczy fakt, czy chcecie. Jeżeli nie chcecie, no to nie ma problemu. A fronty stówy to jednak geld, mimo wszystko. Na geldzie, nawet nie zauważyłem APCR-ki. Więc powinno być dużo fanu. Ja chciałbym, żeby to stówą. No właśnie. O właśnie. W czapę? Nie, w dolną płytę, w czapę nie przebite. Ale front wieży stówy będzie łykał moje APCR-ki. I ja strzelam dużo, dużo szybciej niż on. Wkuję sobie skrapa może. Arta. Nietrafienie od arty. 300, 291. I kierowca. Z Golda w WTK. Do czego to doszło? Dobra, spróbuj. Aha, jestem sam, więc nie będę pchał tej linii. Nie na dwa czołgi, które mnie mogą zabić na salwę. Nie jest to moje... A nie, one uciekają, dobra. Nie jest to moje marzenie, żeby zginąć od nich. Załaduję sobie burzaka. Armata jest dokładnie taka sama jak na Centurion, na Conquerorze, więc 120 PD na burzaku, które potrafi zdziałać cuda. Albo nie trafić. No i co z tą estówką? O, on jeszcze nie wie.
No jestem goldnobem. Nie zamierzam. Nie da się tego ukryć w tej bitwie. Normalnie jeszcze mogę to jakoś ten. Mówi, że nie było wyboru czy coś. No, w tej bitwie po prostu hardkorowo lutuję goldem. Ale patrząc na to, że stoi przede mną 100, które wyjątkowo nie strzela z golda, ja no nie będę sobie żałował. Za wszystkie stówy, które strzelały do mnie z golda. Masz! No i strzel mi w ten zawodny pancerz. Po prostu w przód gdzieś, w przód, góra, dół, whatever. No pancerz jest na średniej i dużej odległości awsą. Armata wtedy też świetnie się spisuje, ale tak jak myślałem, na bliskie kontakty nie ma szans. Nie z takimi ciężkimi czołgami jak S100. Z czymś bardziej kombinatorskim, nie wiem, IS-7 może też niekoniecznie, bo IS-7 jest w ogóle swoją drogą dziki, ale piątka czy z jakimkolwiek medem, to też medy nie mają zbytnio szans z tym czołgiem. Czy nie wiem, francuski i amerykańskie nie mają zbyt wiele szans. Chińczyk też jest beznadziejny. Znaczy byłby beznadziejny w starciu z 215B na bliski kontakt. Dobra, nie jęczę już więcej. Dajcie znać, co myślicie o news, o filmikach. Dzięki serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do klikania wszystkiego, co się łączy z lubialnością mojego kanału. Teraz mnie przez jakiś czas nie będzie, wyjeżdżam na wakacje. Mam nadzieję, że po wakacjach będę mógł do Was wrócić z nową porcją optymizmu i nowymi filmikami. Tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.